Witam na kanale niewiarygodnych cen dla miłośników i posiadaczy bąbelków i nie tylko. W waszym ulubionym Pepco teraz gorące jak przystało na pogodę promocje. Zajrzyjcie więc do nowej gazetki Pepco, aby wybrać to, co zachwyci was najbardziej. Począwszy od odzieży i akcesoriów dla dzieci, poprzez to samo dla kobiet i mężczyzn oraz tysiące inspiracji dla domu. Poluzujcie więc wyobraźnię i korzystajcie z okazji, bo mamy już prawie półmetek letnich promocji, a kto nie zdąży, ten nie skorzysta. Zatem zachęcam do zapoznania się z ofertą, życzę udanych zakupów, miłego dnia, dobrego wypoczynku oraz do zobaczenia w sklepie.